Hej, siemanko! W tym odcinku będziemy nagrywać FNAF World Simulator, odcinek trzeci. No, zacznijmy może. Niestety chcę wam powiedzieć, no, jakby to powiedzieć, nagrywaliśmy, ale te nasze zapiski, jakby z nagrywki, usunęły się, ale wam powiem, co znalazłem. Znalazłem nową postać, ja wam pokażę, gdzie ona tu jest, stąd może gdzieś ją znajdę, czekajcie. Ja go znajdę, obiecuję wam, że go znajdę. Nie znajdę. Dobra, to prosto wam powiem. Jest... O Boże, <laughs> nie czekajcie widzowie, już nie pamiętam. Dobra, powiem wam, co znalazłem. Znalazłem tak. Znalazłem tego Chipera w tylko normalnej wersji. I potem znalazłem jeszcze takiego Red Beara i potem takiego White Bonnie, chyba to był on. Tak wyglądał. No, to są postacie, które znalazłem i gdy pokonałem tą White Bonnie, gdy pokonałem, to jest ona albo on, nie, już mi to w dupie mam to wszystko. No to wtedy właśnie odblokowałem dzięki niej, odblokowałem dziurę. Dobra, muszę wtedy robić jeszcze skład. Czekaj, jak to było? On? Poczekajcie. Tak, on na pewno. Ja nie pamiętam. Dobra, to jest on. Musimy go wziąć do party. I on. A, no dobra, to czyli to było tak, tak. Nie, on to nie byłeś tu. Ty byłeś tu chyba. Nie wiem, mam w dupie to kurwa, ale ci coś się odpierdoliło. A, super, chujem w dupę. Dobrze, że nie widzicie, co ja robiłem. A, chcę wam coś powiedzieć. Kiedy znalazłem tego Bobera.
Bubr, kurwa. Ja pierdolę, jakie bydle. Bober. Ej, kurwa, Bober. Bubr, kurwa.
To jest moje przemówienie do was, jeśli to słyszeliście. A, no i widzicie, mam tu siekierkę, teraz będzie przybliżenie. I mogę niej jakby niszczyć te drewienka. O, to takie coś. Ja teraz nie mogę zniszczyć, bo ta gra jest taka tempa, że nie mogę, bo to jest wiatraczek, ale kurde. O, i tutaj było ten Bonnie taki. O kurde, no Boże, wszystko traci w nagrywce. No. I tutaj właśnie on stał. Nie będziecie chyba widzieć mojej myski. Dlatego idę pokazać wam dokładnie. O! Tutaj stał. Tutaj, gdzie ja stoję, moją postacią. A teraz idziemy do tej białej dziury.
No jak zawsze. Albo powalczmy. Teraz musi być trochę walki. Zobaczmy choć gdzieś, żeby potruć. Toxic Bite to jest takie perfect. Nie uleczymy się, weźmiemy pażdżę, uderzymy ich po 6. Dobrze, że nie 6, 9. 22, what the fuck, to za damage, bro. Toxic Bite 10, nice. No i ci matka nie kocha. Balloons. Bite. Dobra. Tak, Boże, jumpscare. Bro. Bro. Hook. Bite. Level up dla dwóch postaci. Fantastycznie. Teraz tutaj białe dziury. Nie wiem, czego mam się tu spodziewać, ale lecimy. O, szybko proszę. Mamy... Oh my gosh, oh my gosh, bro. Oh my gosh. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale ta... O Boże, czekaj, muszę się wrócić. Widosy... Tam była taka postać, a ja ją ominąłem. To nawet dobrze. Nie chcę jej znać. Nikt się nie dowie, co tam było. Teraz to będziecie musieli sprawdzić. Tam widziałem Foxy'ego. To jest bardzo sus. Muzyczka mi robi trochę... Taka muzyczka scary trochę. Oh my gosh, mamy chyba nową postać. O. O! On wygląda jak wiewiórka. Nie wiem dlaczego. Kiedy grałem pierwszy raz w grę tą, to myślę, że to wiewiórka. Takie mam skojarzenia pierwsze z tą grą. No. Czekajcie. To ma party. O Boże. O damn! Bro. Nie, ja chcę ciebie, a ciebie pragnę. Ty wypierdzielę? Ciebie. Albo wiem. Czekaj, co ja wywaliłem? Nie, dobrze. Ty tutaj i teraz gramy. Zobaczymy tego. Albo... A, idę do tego tutaj gamonka. Zobaczymy, czy będzie chciał się ze mną bić. Uwaga, muzyczka jaka będzie? Wesoły. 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 Nie będę bić. Ja... O, właśnie z nim się widziałem właśnie wtedy, co mówię, pokonałem go. A teraz nagle chcę być ze mną koleżką.
O no, mój przeciwnik niech się wali. Bonnie. Okej. Skończcie pierdolić, a ruszcie się do pracy. Ta muzyka jeszcze bardziej scary jest. Scary. O. Mamy ją w tym. Tak? Tak. Sos. Okej. I no tego Foxy'ego, który tam... O, damn, bro. Stupid. Dawaj, pokaż, co cię stać. No szkur. Oh my gosh, ale damage. Dobrze. Walimy, sukę. A jak się topią. Pokaż, co ty jeszcze tu miałeś. O, a dwójka? No, to spłaszczenia tak. Jak ci matkę zabiję, to już się nie powstrzymasz. Dobra, chuj. No, się pierdolę. Wypierdzielaj, badzia. Dawaj. No, ja nic nie widzę. Leczmy się. Umieramy. Nie, nie umieramy. Ale łatwo z wami wszystkimi. Wy jesteście tacy, kurwa, łatwi. Leczymy się do fulla. Będzie tak ją trzeba levelować. Tą nową sukę. O, pierdolę. No co to jest? Dlaczego na ciebie? Ja chcę na niego albo na mnie. Ja chcę mi się, bro. Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Fokus 100%. Jak nie 200. Leczymy się. No, nie lubimy ciebie. Masz down. Marymetko. Nie zmieniaj się. Szybko. Ja chcę coś z tym Foxem zrobić. Dobra, ta walka nigdzie nie dojdzie. Ta walka nie ma sensu.
Pogadajmy. A co z siebie minę? No co to jest? To jest nielegalne. On wiesz, otworzył buzię, to jest bardziej scary. A, chcesz się ze mną bić, frajerze. No jak cię bym przywalił z tego haka, to byś się położył w sekundę. Lecimy z tobą. Oh my god, ale łatwo. Kolejna darmowa postać na skrzyneczkach. Let's go, bro. Do. Giniesz. Nie istniejesz już. Teraz zginiesz. Zobaczmy drugi skład. Jak wy sobie radzicie. No tak średnio bym powiedział. O tak średnio. Oj no. Press ball. Ale cię podziabiemy. No ile tego mam, z tego sera gorącego. Weź mnie zostaw. No zostaw mnie. To jest jeszcze hot cheese raz dwa. Ty psie ten. Ja tu leczenia nie mam. Nie wiem, co ja robię. Umieram. Rusz dupę. Ulecz. Ten. Dobrze. Ale zadziałałem tysiące moich balony. Dawaj, dawaj, dawaj. Trzeba użyć jumpscare'a. Trzeba użyć hot cheese. No zostaw mnie, zabijecie. Nie przeżyjesz tego. Człowieniu, my umieramy. Masz mnie zostawić, a jak nie, to cię zabiję. Noż chyba chcesz umrzeć. Ta walka nie ma sensu. Leć. No panowie, lecimy z nim. Noż to jest marny robot. Krabów go sam pokona. Ja to. Popełniał błędy. Jest! Wy dostajecie expo. Wy się expo. Dobrze, znaczy level up. Congratulations. Cisza. Ale piękny skok. Teraz będę przejechać ludzik z Dalmą. Nie wiem. Oh my god, mamy big, very big box opening Brawl Stars. Oj chuj, oj kurwa, no nie ma openingu. Musicie mi psuć, kurwy jebane, darmo zjady.
Uwaga. Jesteście na to gotowi. Na ten opening Megaboxa. O mega, omega, omega, megaboxa. Otwieramy. Oh my god. Czeku bomb fury. <gasps> To jest to dobre! Czekaj, to były chipsy? Chipsy. Dobrze, ja pamiętałem. Ja to nazywam chipsy, nie mówcie dlaczego. Dam. Panowie, żyję znów w depresji. Dobra. Lecimy. Teraz coś zobaczmy. O. O Boże, te oko już się zesrałem. Tymczasem te oko takie obsrane. Ej, może co tam jest? Co to jest? What the fuck? Czerwona. Przekopmy się. Pokażę wam, jak to właśnie działa. O, kurde, A wam teraz dorucham. Na śmierć zabiję was. Nie przeżyjecie tego. Patrzcie, jak was rozwalam. Zesracie się ze strachu. Dawaj, musimy zabić tych szurkinkotów jaki. Oj, by nie przeżyją. Oj, nie przeżyją. Za to, co mi zrobiliście matce, nie przeżyjecie. Unscrew. Giniesz, Foxy. No Unscrew dwójkę ich nie zabija. Jezu święty, ja chcę do FNAF Worlda powrócić. W FNAF Worldzie jeszcze gorzej tam się dzieje. Jezu, weź, bo ja, chłopie, nic nie widzę przez ciebie. No Boże, dawać. Lecimy. A tu na dół. Damn. Damn. Trzeba rozwalić tych ludzi. I mam nadzieję, że się uda. Znaczy bardziej robotów, ale będzie. Dobra. Ale cios moja biedronka, znaczy moja osa, tak dużo zadaje. 1 HP, oh my god. 1 HP na jedną całkowitą dużą o, widzieliście ten strzał? Oh my god, bro. To jest taki damage. No, opłacało się kupować tą pszczółkę niebieską, naprawdę. O Boże! Jaki damage, ja się zesram. Dawać Toxic Bite, no i lecimy dalej. No, to nie ma tak sobie. O! No i bomba jakaś walona tempa zadała 1 HP na wszystkim. A dobra. Tak wygramy. A, bo my umieramy. A, to dobrze. Ja lubię umierać. Lubię mieć adrenalinkę. Jako jedyny nie umierasz, chłopie. Ten nasz bober w ogóle nie umiera. Są dwa bobry. Czekajcie, zaraz wam pokażę drugiego bobra. Patrzcie, a nie, to jest bober?
Ciężko opisać, czy to jest bober. Ale dam to. O Boże, co to zrobiło za damage? A teraz ty używasz swojego bite, jump i wszystkich zjesz. No, dobra, no i wykończyliście to. Wszyscy klaszczą teraz. Dziękuję, dziękuję, nie trzeba było. Mogę to... Oddało tak. Nie mogę tego zniszczyć. O, niszczę. No, kurde, ale to jest sassy. Czyli teraz będzie stop. Mam tam wejść?
Koniec.
Koniec? Dobra, to jest standard ten rzecz. Dobra. Dobra. <clears throat> O, no, oj, yo! Jakaś dziura? Czerwona taka. Ale wiecie co? Nie wchodzę. Wchodzę tam w następnym odcinku. Czwartym. No i jeszcze może zwiedzimy tą tutaj babeczkę. O, tam. Halloween. No i na dole dwie postacie. Czyli razem trzy postacie powinniśmy zwiedzić dzisiaj, ale na następny odcinek, na spokojnie. Odblokowaliśmy nowy świat, czyli drugi. Przez 3 odcinki. To tak dla mnie dobry progres, więc zapraszam na kolejny odcinek i nara!